Marcina Guszkiewicza będę mógł tutaj przedstawić skład drużyny AMP Kraków. Proszę Państwa, z numerem 1 Igor Woźniak. Igor Woźniak, Jaworzno. Młody, obiecujący zawodnik, 15 lat. Bardzo szybko, dynamicznie się rozwijający. No i jest jednym z kandydatów do bramki na przyszłorocznych Mistrzostwach Świata w Meksyku. Ale uwaga, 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 bo drużynę prowadzi z numerem 9 Marcin Guszkiewicz. Szczawnica Krościenko, można powiedzieć. Zawodnik, który również na co dzień uprawia biatlon. Z Kielc z czwórką wybijał teraz piłkę. Z numerem 23, przypominam, Krystian Kapor z Białki Tatrzańskiej. Bardzo młody, 16-letni zawodnik stawiający pierwsze kroki w Futbolu. Kamil Czyszak, Kielce z czwórką. No i Sokolica Krościenko w ataku. 1-0. No i proszę zwrócić uwagę, jaka parada bramkarska. No i atak Sokolicy, co z tego będzie? Bramka.